Od dłuższego czasu naród wyprany z obrzezanym mózgiem odgrażał się Iranowi, że go zaatakuje. Kilka godzin temu to się stało. Po pewnym czasie zaatakowany odpowiedział napastnikowi, który nim dopuścił się tego haniebnego czynu, mordował Palestyńczyków w tak zwanej wojnie z terrorem za nic mając kobiety, starców i dzieci, strzelał do nich jak do kaczek. Co na to szeroko pojmowany świat? Ano coś pod nosem burczał, że tak nie można, że to ludobójstwo i ogólnie cisza. Nasza sprzedajna wierchuszka, która jest szantażowana taśmami z burdeli podkarpackich, również siedzi cicho, bo jeszcze światło dzienne ujrzą ich ciemne sprawki. Jak można dowiedzieć się po analizie obecnej sytuacji, wychodzi na to, że Rosja prawdopodobnie zdradziła Iran na rzecz zajęcia się Ukrainą i jej namiestnikami spod znaku daj daj. Miejmy nadzieję, że napadnięty Iran dostanie wsparcie i połamie militarne zęby Izraelowi tak, by już do końca swego istnienia nie ważył się wszczynać wojen napastniczych. Najgorsze w tym wszystkim jest jeszcze to, że światowy żandarm, czyli mówiąc potocznie Izrael, nie zrobił nic, by tych obrzezanych morderców zniechęcić do wojny napastniczej, ale czy musimy być tak bardzo zdziwieni? Przecież pierwsze skrzypce w Izraelu grają obrzezańcy, czy to w polityce, finansach czy też armii. Aby stało się inaczej, wpierw trzeba ich wyautować z tych stanowisk, jakie z dziada pradziada tam zajmują, i to zająć się na zasadzie nie cackania się z dzieckiem w czasie kąpieli, jak to robi matka, tylko wylać go razem z wodą do ścieku historii. Jak będzie się działo, zobaczymy. Prawdopodobnie w europejskich państwach, gdzie dużo jest nacji arabskiej, dojdzie do pogromów i zadym takich, jakich nie doświadczyliśmy od zakończenia II wojny światowej, tylko jak zwykle jest jedno ale. Dlaczego wcześniej nie odpłacono napastnikowi za to, co dzieje się w Palestynie? Czy dopiero Iran będzie tą kroplą, co przeleje czarę goryczy? Jak to mawiają starożytni Rzymianie, pożywią, uwidim.